Lecimy. Zasilamy różnicóweczkę. Do czego? Wy będziecie musieli, pamiętajcie też jeszcze ważna sprawa, tu macie wszystko opisane, jakimi przewodami wy to macie zrobić, czyli musicie tutaj tą instalację zrobić przewodem LGY półtorówka, czyli linka 1,5 mm kwadrat. Ja tego oczywiście, jak zwykle, nie będę robił tak wszystkiego, tylko zrobię to po swojemu. Chociaż nie, może zrobię, nie po swojemu, mam drut, będę robił to drutem. I taki będzie ambaras, taka nowość dla nas wszystkich. Dobra, a sprawdźmy najpierw, to nie styka. Dobra, mamy wszystkie fazy, czyli to nam działa. Będziemy mieli skąd wziąć zasilanie. Ja sobie już przygotowałem kilka naszych takich drucików, po prostu w kolorze brązowym i niebieskim, bo tego będziemy używać. I robimy to, co mamy zrobić. Czyli mamy pierwsza na placu boju, wchodzi nam różnicówka. Jak już wiemy, różnicówka do zadziałania potrzebuje i fazy, i przewodu neutralnego. I to jej dostarczymy w tym momencie. Którą fazę sobie weźmiemy? No jeśli bawimy się fazą brązową, ja wykorzystuję do pierwszej fazy brązową żyłę, więc sobie zróbmy na fazie brązowej, na fazie pierwszej. Pyk, pyk. Robimy sobie taki oto mostek. Do zadań będziemy potrzebowali oczywiście boczne ściągaczki jakieś do izolacji, jakiś śrubokręt, jakieś, a co jeszcze jakieś, w sumie to jakieś szczypce może by się przydały, jak ktoś lubi szczypcami pracować, wyginać jakieś sobie mostki, to my sobie, to wtedy takie rzeczy potrzebuje. Ops.